Cześć, z tego filmu dowiesz się, jak spalić nagromadzoną w Twoim organizmie tkankę tłuszczową, ale w szczególności z Twojego brzucha. I choć większość osób powie Ci, że nie można tego zrobić, to ja jestem prawdopodobnie jedynym trenerem, który nie tylko powie Ci, że możesz to osiągnąć, że możesz spalić tkankę tłuszczową w szczególności ze swojego brzucha, ale również powiem Ci, co musisz robić, żeby to osiągnąć i co najważniejsze, przedstawię Ci dowody praktyczne na to, że mężczyźni, którym pomagam budować atrakcyjne męskie sylwetki, rzeczywiście osiągają takie wyniki. Więc będziesz miał dowód na to, że nie jest to jakaś wymyślona teoria, ale że rzeczywiście mężczyźni, którzy ze mną pracują, potrafią spalać tkankę tłuszczową, w szczególności z brzucha, i Ty również możesz to zrobić. A dla osób, które zobaczą cały ten film, pod koniec materiału przygotuję pewną niespodziankę w postaci gwarancji efektów. Gwarantuję, że schudniesz między sześć a dwanaście kilogramów w trzy miesiące, a jeżeli nie, to zwrócę Ci pieniądze. Jeżeli jesteś mężczyzną, który chce mieć niski poziom tkanki tłuszczowej, dobrze zbudowane oraz dobrze widoczne mięśnie i atrakcyjną męską sylwetkę, po to, żebyś czuł się znacznie lepiej w swoim ciele niż ze swoją aktualną sylwetką, to zasubskrybuj mój kanał na YouTubie oraz polub ten film, ponieważ regularnie dzielę się wiedzą, która zmienia sylwetki mężczyzn i zmienia również to, jak ci mężczyźni się czują oraz jak siebie postrzegają. Patrząc na przemianę Daniela, od razu widzimy, że najwięcej tkanki tłuszczowej spalił właśnie ze swojego brzucha. I w ciągu ponad miesiąca współpracy było to aż jedenaście centymetrów tkanki tłuszczowej, właśnie czy to z pasa, czy z talii, czyli generalnie z jego brzucha. Kevin podczas swojego trzyletniego okresu budowania masy mięśniowej nabrał trochę tkanki tłuszczowej, natomiast w ciągu paru miesięcy współpracy ze mną zrzucił siedem kilogramów na wadze, aż dziewięć centymetrów z pasa oraz talii, czyli po prostu z brzucha, jednocześnie odsłaniając swój sześciopak i budując przy tym atrakcyjną męską sylwetkę. Tomek, Kuba i Filip osiągnęli dokładnie to samo, również budując przy tym atrakcyjne męskie sylwetki, dzięki czemu czują się świetnie w swoim ciele. Kuba nawet po raz pierwszy w swoim życiu jest zadowolony z tego, jak wygląda jego sylwetka. A Patryk od początku współpracy ze mną zrzucił siedem kilogramów na wadze, przy tym stracił trzy i pół centymetra z klatki piersiowej, półtora centymetra z obwodu ramion i aż szesnaście centymetrów z brzucha. Wszystkie te osoby są doskonałym przykładem praktycznym, że jeśli dobrze przeprowadzimy proces redukcji tkanki tłuszczowej, to możemy spalić nagromadzoną w naszym organizmie tkankę tłuszczową, właśnie w szczególności z naszego brzucha, a większości mężczyzn dokładnie na tym zależy. I pewnie w tym momencie się znajdzie parę osób, które powiedzą, że ja po prostu ściemniam, że nie można schudnąć tylko z brzucha i jest to tani chwyt marketingowy.
Na ogół bym się z tym zgodził, tylko że ja nie mówię o tym, aby spalać tkankę tłuszczową tylko z brzucha, bo zgodzę się, że tak się po prostu nie da, lecz ja mówię o tym, że możemy spalać tkankę tłuszczową w szczególności z brzucha, co oznacza, że my tracimy tkankę tłuszczową z całego ciała, ale właśnie z brzucha tracimy tej tkanki tłuszczowej absolutnie najwięcej. I co najważniejsze, dowody praktyczne, czyli tutaj zdjęcia czy opinie moich klientów, jasno pokazują, że no możemy to osiągnąć. I na tym wszystkie argumenty takich osób się kończą, bo jeżeli pokazuję, że w praktyce ktoś coś osiągnął, w dodatku mam na to właśnie i zdjęcia, i opinie danej osoby, no to tutaj już nie ma dalszego pola do dyskusji. Jednocześnie pokazuje to, że osoby, które patrzą chociażby na moją sylwetkę w kategorii możliwości, czyli patrząc na moją sylwetkę, mogą sobie pomyśleć, że skoro ten gość zbudował taką sylwetkę, no to ja też mogę to osiągnąć. To właśnie te osoby również mogą osiągać takie efekty, jakie mam ja, czy takie efekty, jakie osiągają moi klienci. Ale osoby, które patrzą przykładowo na moją sylwetkę w takiej kategorii, że to nie jest do zrobienia, będą wymyślały mnóstwo wymówek, mnóstwo argumentów, dlaczego to one nie mogą tego zrobić. Będą to później sobie usprawiedliwiały po to, żeby poczuć się lepiej, a prawda jest taka, że po prostu nic nie robią w kierunku zmiany swojej sylwetki. Jeżeli dotarłeś do tego momentu filmu, to zostaw polubienie oraz napisz komentarz. Jednocześnie wiesz już, że można tracić tkankę tłuszczową w szczególności ze swojego brzucha, ale jak to powinieneś zrobić? Zgodnie z zaleceniami, które znajdują się w aktualnie najlepszym i najbardziej kompletnym programie do budowania atrakcyjnej męskiej sylwetki, zacząć należy od obliczenia swojego zera kalorycznego oraz odjęcia od tej wartości między dziesięć a dwadzieścia procent kalorii. Taka ilość kalorii pozwoli Ci tracić na wadze między pół a jeden procent masy ciała tygodniowo, czyli dokładnie tyle samo, ile zrzucają klienci pracując ze mną. Następnie powinieneś zadbać o spożywanie co najmniej jeden przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała, jeżeli zależy Ci na tym, aby w trakcie utraty tkanki tłuszczowej jednocześnie móc budować masę mięśniową lub co najmniej, żeby zachować rozmiar swoich mięśni, aby nie doszło do ich atrofii. I powinieneś zapoznać się z zasadą osiemdziesiąt dwadzieścia, która polega na tym, że osiemdziesiąt procent kalorii, które spożywasz właśnie z tej wartości, która Ci wyszła jako Twój deficyt kaloryczny, to powinny być produkty zdrowe, nieprzetworzone i pełnowartościowe. Ale że dieta powinna być do Ciebie dopasowana oraz powinna być elastyczna, a nie rygorystyczna, żebyś mógł ją długoterminowo utrzymać, no to dwadzieścia procent kalorii, które wyszły Ci na początku jako Twój deficyt kaloryczny, Mogą pochodzić z produktów niekoniecznie zdrowych, ale takich, na które masz ochotę i dzięki którym będziesz miał spokój psychiczny na swojej diecie, która umożliwi Ci utratę tkanki tłuszczowej, w szczególności z brzucha. Ta wiedza żywieniowa pozwoli Ci skutecznie tracić tkankę tłuszczową. Naprawdę jest to takie proste, a wiele osób niepotrzebnie to komplikuje. Należy jednak pamiętać, aby dobrze działać w praktyce, bo tą wiedzę teoretyczną ma naprawdę mnóstwo osób, nawet mógłbym powiedzieć, że dosłownie każdy, kto choć raz próbował się odchudzać, to choć raz o tym pomyślał i sprawdził, co należy robić, ale niestety w praktyce właśnie większość tych osób popełnia mnóstwo błędów, które pozbawiają ich efektów. Więc należy zadbać o to, żeby działać dobrze w praktyce i żeby nieustannie weryfikować swoje działania. Więcej o tym znajdziesz w tym filmie na moim kanale YouTube, z którego dowiesz się, dlaczego możesz nie mieć efektów, dlaczego możesz nie chudnąć, mimo tego, że masz deficyt kaloryczny. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że skorzystasz z tych bardzo prostych, ale zarazem bardzo praktycznych zaleceń, dzięki którym możesz spalać tkankę tłuszczową, w szczególności z brzucha, co również Tobie udowodniłem. Nie bez powodu poruszyłem tutaj temat głównie żywienia, dlatego że to właśnie żywienie jest absolutnie najważniejsze podczas utraty tkanki tłuszczowej. Naszym treningiem możemy generować deficyt kaloryczny poprzez zwiększoną aktywność fizyczną, ale również trening sylwetkowy służy nam do tego, żebyśmy mogli budować masę mięśniową oraz atrakcyjną męską sylwetkę. Jeżeli chcesz, abym Ci powiedział, jak powinieneś trenować w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej, aby móc budować swoje mięśnie, lub jeśli nie masz takich możliwości, żebyś mógł je utrzymać, żeby nie dochodziło do atrofii, to daj mi o tym znać w komentarzu. I tam również możesz napisać swoje problemy dotyczące budowania, kształtowania sylwetki, a ja Ci chętnie pomogę. Na sam koniec będę Ci również bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału i przejdźmy teraz do niespodzianki, którą Wam obiecałem na początku tego filmu. Jestem jedynym trenerem, który gwarantuje, że zmieni Twoją sylwetkę, a jeśli mi się to nie uda, to zwrócę Ci pieniądze za współpracę. Specjalizuję się w budowaniu atrakcyjnych sylwetek u mężczyzn, którzy obecnie czują się źle w swoim ciele, nie podoba im się ich aktualna sylwetka lub po prostu chcą wyglądać lepiej. Pomogłem już wielu mężczyznom spalić tłuszcz, zbudować mięśnie i zmienić sylwetkę. Każdy z nich miał wątpliwości, ponieważ w branży fitness bardzo łatwo jest się naciąć, ale po zaledwie paru miesiącach współpracy ze mną każdy z nich żałował, że nie rozpoczął tej współpracy wcześniej, ponieważ zaoszczędziłby czas, pieniądze i nerwy. Efekty, które mogę Ci zagwarantować podczas współpracy ze mną, to utrata od sześciu do dwunastu kilogramów na wadze w ciągu trzech miesięcy, utrata tkanki tłuszczowej, szczególnie z brzucha, zbudowanie masy mięśniowej oraz poprawienie tego, jak wyglądasz i jak się obecnie czujesz przez swoją aktualną sylwetkę z odstającym brzuchem czy małą ilością masy mięśniowej.
Jeżeli jesteś zainteresowany, masz między dwadzieścia a pięćdziesiąt lat i jesteś całkowicie pewien, że zależy Ci na tym, aby wyglądać lepiej, aby mieć mniejszy poziom tkanki tłuszczowej i większe oraz bardziej widoczne mięśnie, a także atrakcyjną męską sylwetkę i zrobisz to, co trzeba, aby to osiągnąć, to zostaw komentarz metamorfoza dla podbicia zasięgów i napisz do mnie wiadomość prywatną na Facebooku, albo na Instagramie, albo na Whatsappie. Linki do tych platform znajdziesz w opisie pod tym materiałem. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i do następnego.